Cześć, dzisiaj szybki instruktażyk, jak się robi sos winegret. 4 duże łyżki oleju, 2 małe łyżeczki octu jabłkowego, jedna łyżeczka musztardy, ja tę mam musztardę sarepską. To sobie wszystko mieszamy. To jest bardzo fajny, szybki sosik. Pamiętajcie, nie trzeba kupować, po prostu można to sobie zrobić samemu w domu. Do tego świeżo mielony pieprz, nie za dużo, taką malutką szczyptę, niepełna łyżeczka cukru, dwie takie średnie szczypty soli i to wszystko sobie mieszamy. Pamiętajcie, musimy to tak wymieszać, żeby wszystkie składniki się połączyły, żeby cały cukier nam się rozpuścił. I tak przygotowany sosik wylewamy sobie na naszą sałatę. Tak to wygląda, moi kochani. No i miłego. Na razie, hej.